Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj przedstawiam wam królika wielkanocnego. Numer zestawu to 40463. Widzimy tutaj królika, dwie pisanki i taką podstawkę. Teraz otworzę to. Mamy tutaj instrukcję. Dwa duże worki z klockami i dwa małe. A teraz zrobię pauzę, zbuduję to i pokażę Wam to zbudowane. Tak to się prezentuje po złożeniu. Mamy tutaj królika. Mogą mu się ruszać nogi i głowa. I uszy. Potem mamy dwie pisanki, jedną taką niebieską, a drugą taką fioletowo-różową. A ta podstawka to jakiś kamyk, kwiatki. Tak to się prezentuje. To już chyba było na tyle. A więc cześć!